Witam wszystkich serdecznie po długiej nieobecności. Postanowiłem już nie nagrywać o Żuromskim, bo już miałem dość tego pajaca, no ale po ostatnich wydarzeniach w internecie oczywiście nie chcę już komentować jego tam, nie śledzę nawet, co on tam robi. Wiem, że jakieś tam MMA VIPy, coś tam. <clears throat> Może w innym odcinku się wypowiem na jego temat, ale no tutaj zdjęli go z podium rodzina Murańskich. Tatuś jest na pierwszym miejscu, mi się wydaje. Jest najgłupszy w całym internecie polskim, to jest... Na drugim miejscu jest Mateuszek, a na trzecim jego mama. No powiem wam tyle, że no to, no kurwa, oni są najgłupsi w Unii. I to przed Brexitem. Bez kitu. No przedebile. <clears throat> Nigdy nie widziałem jeszcze takiej przypałowej rodzinki i to jeszcze w całości, nie, że to, powiem wam coś, no jeden nakręca drugiego. Ten młody chyba sobie nawet dobrze radził tam z aktorstwem, dopóki się stary nie wpierdolił z butami w jego całe życie, no i jest co jest, nie? Ja mam tylko pytanie takie do was, bo nie mogę rozkminić tej sytuacji z Wałczem. Czemu akurat tam miał jego stary te dwa kluby w Wałczu? Przecież on jest tam rodowitym wrocławianinem, no to dlaczego miał dwa kluby w Wałczu? I skąd tam w ogóle się wzięło? No bo przecież to jest jednak kawałek trochę chyba od Wrocławia, to nie jest przy Wrocławiu, to jest gdzieś zachodniopomorskie, kurwa, Wrocław to jest Dolny Śląsk, przecież to jest kawałek drogi, nie? No, tylko takie pytanie, że skąd się tam wziął, bo ostatnio, znaczy dzisiaj widziałem taką wypowiedź kolegi Konrada Niewolskiego. Nie przedstawia się tam chłopak, tylko mówi, jakąś przytacza sytuację po prostu z 2004 czy 2005 roku o Jacku Murańskim, także polecam też obejrzenia. Może wrzucę linka, jeżeli nie zapomnę. No i wracając dalej do tego, do Murańskich, ta wyimaginowana sytuacja z Arkiem Tańculą odnośnie dosypania mu czegoś do drinka, czy tam nie wiem, do czego oni mu tam dosypali. Znaczy to oni mu nie dosypali po prostu, bo to nie był jedyny filmik, jak Mateusz się wije po chodniku, tylko na walce na gali Najmana była podobna sytuacja, także i tam Dominik Zadora też mu przytoczył, jak zajebał jakieś buty z siłowni, jakąś sytuację z Egiptu, także ja podejrzewam, że takich sytuacji było wiele, wiecie, on jest mało lat, zaczął jakieś tam może lepsze pieniądze zarabiać w tym Lombardzie. Ja nie wiem, ile ci aktorzy dostają, ale wiecie, samo to, że był medialny, że grał kurwa w telewizji, że był, no to robi się w główce od takich rzeczy, no i no co, na pewno łaził po klubach albo tam po imprezach, no i kozaczył, no nie. Jeszcze wiecie jak to, stary w pierwszej miłości, tu to, tu tamto, no to pojebało się w główce. No i jest co jest. No i razem z tatusiem teraz tworzą kurwa takie duo, że to jest koniec świata. W ogóle powiem do Murańskiego, ty jesteś kurwa taki głupi, Mateuszku, czemu ty w ogóle porównujesz Habiba kurwa do Do Habiba ojca i Habiba do ciebie i do twojego ojca. Ty jesteś pierdolnięty, człowieku? Przecież Habiba ojciec to miał klasę. On w ogóle trenował Habiba, a na dodatek się nic nie odzywał na żadnych kurwa tematy. Nie robił popeliny na konferencjach, nie brał udziału w jakichś cage'ach. Czy ty widziałeś, kurwa, jak była konferencja McGregora z Habibem, że jego starego tam gdzieś? Żeby tam się wpierdalał? Żeby dzwonił, kurwa, i powiedział, żeby nie wyzywali syna? Co ty w ogóle odpierdalasz? Ty w ogóle do takich, kurwa, ludzi to ty się nie porównuj, człowieku. Wypierdalaj. Do Jacusia Murańskiego i wyzwania dla Dominika Zadory. No kurwa, Jacuś, po tych twoich, kurwa, treningu na workach, co trenowałeś Krav Magę, to mogę stwierdzić, że jak zespawasz tą klatkę, oczywiście jak kurwa się nauczysz spawać, to kurwa Dominik cię zniszczy w parę sekund. I bardzo dobrze by było, jakby się to odbyło na gołe pięści, żebyś poczuł wreszcie, poczuł po prostu, jak to fajnie jest mieć rozjebaną mordę w wieku 52 lat, bo ja bardzo na przykład szanuję nie Tańculę dlatego, że coś tam, tylko lubię go za jego sposób bycia, wypowiedzi. Jest normalnym ziomkiem, nie kurwa kozaczy tak jak ty, nie próbuje się wybić na siłę i po prostu wypowiada się do ciebie z szacunkiem, co ja jestem w szoku, bo ja bym z tą jechał jak ze starą kurwą. I tutaj do kurwa Tańculi Arek w ogóle ja bym wyjebany w to, że on ma 52 lata, chłopie. Przecież on tyle naubliżał ci w ogóle wszystkim dookoła, że do takich ścierw to w ogóle nie powinno mieć się szacunku. Nikt kurwa z nas. Wiecie, co jest najgorsze, że cały internet z nim jedzie. Zobaczcie, jakim to trzeba być hipokrytą. Cały internet z nim jedzie i oni kurwa, nie wiem, udają, że tego nie widzą? Nie wiem w ogóle, o co tu kurwa chodzi. Chcielibyście się wybić na takim czymś? Nawet jeżeli oni będą po tej sytuacji sławni, no ale jak będą sławni? Jak tu mu już jakieś zarzucają akcje o gwałty jakieś, o jakieś kurwa samobójstwa, tam jakieś grube zarzuty. Następna sprawa, ja wam powiem, no do tego właśnie, no przecież jak Konrad Niewolski się wypowiada na taki temat, to on jest szalony, nie? No ale to nie jest idiota. I tak samo Arek Tańcula robi tego live'a z tym, no to oni muszą mieć jakieś, no to jest poparte jakimiś faktami na pewno, bo oni by tego nie zrobili, gdyby oni nie byli pewni tego, że tak jest. Ja jestem tego pewien. I wydaje mi się, że po prostu Jacek Murański tak chciał zostać sławny, że w końcu zostanie, ale w tej złej strony i na dodatek jeszcze straci to wszystko, co miał, bo moim zdaniem nie, to jest tylko kwestia czasu, jak ich powypierdalają z każdych tych seriali, co oni tam niby grają, tam on w pierwszej miłości, tym Lombardzie ten on już też jest w śpiączce, ten Adek, nie? No to już też jest pewnie wyjebany, już nie wróci, już się nie obudzi. Więc to było tylko i wyłącznie na jego niekorzyść. No następna sprawa, zobaczcie, jakim to trzeba być też głupkiem, że zobaczcie, jakie oni filmiki wrzucają. No widzieliście, jak kurwa skacze na skakańce nasz bohater Jacek.
No widzieliście to? I ta drze mordę jego mamusia, Mateuszka. Dawaj Muran. A Muran pospinany jak barana torba napierdala na skakance. Zero luzu, kurwa. Pewnie 2 dni to kręcili, żeby mu wyszło ta minuta, żeby skakał, kurwa. Naprawdę. Nie wiem, jak w ogóle to się skończy, ale wydaje mi się, że Murański straci bardzo dużo na tym i żeby jeszcze się nie okazało, że już... Ja wam coś powiem, bo może jeszcze się tak okazać, bo oni są na tyle głupi, że oni będą myśleć, w ogóle jak oni myślą, że ludzie wierzą w to, co oni gadają, nie? No to oni też mogą sobie wymyślić następną akcję, bo jak już zobaczą, że już jest naprawdę grunt będzie się palił pod nogami, tylko że to już jest za późno, nie? No bo jak wytoczą tam ostre działa przeciwko nim o te gwałty, to jest koniec, ale oni jeszcze są skłonni do tego, że oni powiedzą, że to w ogóle była ich cały czas gra aktorska i że tak jest po prostu fajnie, nie? No jest to nie do uwierzenia, co robią, nie? No, ale no, wszystkie fakty, wiecie, bo to w ogóle nie można wierzyć ich wersji, bo tu ludzie się wypowiadają, co byli na tych imprezach, co on się tak zachowywał. W ogóle filmiki są z tych imprez, nie? No to, no trzeba być idiotą po prostu, żeby trzymać ich stronę. Ja po prostu odkąd zobaczyłem, jak on już pierwszy raz zacząłem tego Murańskiego, jak był ten filmik, co Ketę z Popkiem coś tam do tańculiłaś. To go pierwszy raz w życiu w ogóle mówię, kurwa, kto to jest w ogóle, nie? No, to był pierwszy raz, no i później już się zaczęło, no i później wiedziałem, że to jest debil, wiedziałem, że to jest przypałowiec, wiedziałem, że z jego będzie więcej. No i kurwa mamy. Stworzyliśmy kurwa bestię, nie? No i zobaczcie jeszcze, wiecie co mnie jeszcze najbardziej rozjebało na tym cage'u, bo ogólnie to był najlepszy cage, jaki oglądałem do tej pory w Fame MMA, ale zobaczcie, ten jebany Mateuszek, on miał świadomość, że jego stary pójdzie na prokuraturę złożyć doniesienie na Arka i na Konrada i na chuj wie jeszcze kogo, bo tam jeszcze nie wiadomo, bo oni tam coś trzech mówili, ale nie wiem, nie jestem pewien, nie będę tam pierdolił. I on o tym wiedział, że tak się stało albo się stanie, a mimo to wyzywał Arka od frajera. Zobaczcie, jaki kurwa debil, hipokryta, pierdolony. I do ciebie, Tańcula, dobrze, że mu wypierdoliłeś tą lepę, a powinieneś jeszcze wyjebać lepę temu staremu kurwa osłowi. Tak się kurwa nie robi. No i ja nie, to nikogo nie namawiam do takich rzeczy, ale no nie, zresztą nie muszę, no niszczą ich wszyscy na internecie i z tego co widzę, Tańcula tylko zdobywa większą popularność i dzięki niby aferze, którą oni mu wykręcili, bo ludzie już nie są głupi, ludzie widzą czarne na białym, tu jest, że to jest wina Murańskich. Nie ma co w ogóle gadać i no i tyle, nie? Dzięki, pozdrawiam kurwa wszystkich i do usłyszenia.